Jeszcze w listopadzie ubiegłego roku do Sądu Okręgowego w Świdnicy został złożony pozew przeciwko Robertowi Garsteckiemu przez pełnomocnika Wojciecha Murdzka. Chodzi o rozpowszechnianie przez radnego Prawa i Sprawiedliwości nieprawdziwych informacji dotyczących m.in. finansowania kampanii wyborczej Murdzka w sposób niezgodny z prawem oraz zmuszania dyrektorów placówek miejskich do wpłat pieniędzy na rzecz komitetu wyborczego. Teraz Robert Garstecki musi przeprosić za swoje słowa. Taki wyrok wydał Sąd Okręgowy podczas rozprawy w piątek 20 marca.
Doszło do wyroku sądu, z którym się zupełnie nie zgadzam. Sąd uznał, że zachowałem się niezgodnie z reżimem prawnym, zadając pytanie panu Wojciechowi Murdzkowi dotyczące jego działalności jako osoby publicznej. Przypomnę, że pan Wojciech Murdzek unikał w ogóle debat, unikał odpowiedzi na wszelkie pytania. Uważam, że każdy ma prawo zadać osobie publicznej te pytanie, a osoba publiczna nie ma prawa obrażać się i ma obowiązek odpowiedzieć na te pytania z szacunkiem dla własnych wyborców. Dzisiejsza rozprawa nie była w pełni rozprawą, która miała możliwość dojść do materialnej prawdy, ponieważ wiele dowodów zostało nieprzyjętych. To z powodu oczywiście w tym wypadku z powodów proceduralnych. No terminy dawały szansę sędziemu te dowody nie przyjąć. To nikt nie zmieni tej rzeczywistości, że uważam do tej pory, mając oświadczenia Edmunda Frączaka, który twierdzi, że zapłacił kwotę 2,5 tysiąca złotych na fundusz wyborczy wspólnoty samorządowej, mając świadomość tego, że jego kondycja zawodowa może się pogorszyć, ponoć oświadczył, raczej oświadczył na pewno pan Edmund Frączak, że ta groźba padła z ust pana Krzysztofa Czarneckiego, pełnomocnika wyborczego Wojciecha Murdzka, że jeżeli nie zapłacisz, zaczną się problemy, zaczną się kłopoty. Jest to, do tej pory jestem przekonany, że taki proceder w mieście był. Wierzę Edmundowi Frączakowi i gdybym dzisiaj znalazł się, powtórzę, w tej sytuacji, jeszcze raz odważnie zadałbym pytania w przestrzeni publicznej, należy być odważnym. To jest wspólne dobro, o to wspólne dobro trzeba odważnie walczyć.
Sztab wyborczy Wojciecha Murdzka żądał przeprosin w prasie i telewizji od Roberta Garsteckiego. Uznano też, że to nie będzie kara wystarczająca i złożono wniosek o wypłatę 10 tysięcy złotych. Ostatecznie sąd przystał na przeprosiny, oddalając jednocześnie żądanie wypłaty zadośćuczynienia.
Cieszę się bardzo, że nastąpił finał, no niestety sądowy, sprawy o po prostu no, rzucenie cienia na moją osobę, na Zachowania i metody wspólnoty samorządowej. Nam zupełnie obce, żeby nawet myśleć o jakimś przekraczaniu prawa, łamaniu wymogów wyborczych. No, pojawienie się tego oskarżenia było absurdalne. Niestety takie rzeczy budzą spore emocje. Wielu mieszkańców przez moment uwierzyło, że może coś na rzeczy jest, że to jest prawda. No i wyrządziło to w tym takim trudnym wyborczym okresie sporo strat.
Wyrok Sądu Okręgowego w Świdnicy nie jest prawomocny, a Robert Garstecki już zapowiada złożenie odwołania od według niego krzywdzącej go decyzji wymiaru sprawiedliwości.